Cześć, racuszki! Przepraszam za mój głos, ale jestem chory i zaraz wracam do łóżka. Ale najpierw dzisiaj chciałbym, żebyśmy ucięli sobie małą pogawędkę artystyczną, co obawiam się, że będzie nam się zdarzało coraz częściej. I jest ku temu niezły powód, ponieważ kilka dni temu mogliście być świadkami czegoś nietypowego dla polskiej sceny politycznej, czyli... No właśnie. Zastanówmy się, co tutaj się wydarzyło, dlaczego i czy dobrze wyszło. Myślę, że ta sytuacja jest znacznie ciekawsza niż wygląda na pierwszy rzut oka i zaraz wam to wszystko wytłumaczę. Ale najpierw proste pytanie. Gdzie zwykle spotykamy sztukę? W muzeum, w galerii, czasami zdarzy się jakaś rzeźba w przestrzeni publicznej, ale ogólnie sprawa wygląda tak, że to my, odbiorcy, przychodzimy do sztuki i ją podziwiamy, kontemplujemy i tak dalej. Jeżeli jest to jakiś obraz czy obiekt powstały przed dwudziestym wiekiem, no to generalnie sprawa jest prostsza, no bo najprawdopodobniej jego głównym celem jest bycie pięknym i wywołanie w widzu takiego och, albo takiego o. Oczywiście to jest turbo uproszczenie, ale pamiętajcie, to nie jest lekcja historii sztuki, a ja nie jestem profesorem, tylko... Zatem, gdy napotykamy dzieło z dwudziestego lub co gorsza dwudziestego pierwszego wieku, to sprawa jest utrudniona, bo wtedy sztuka naprawdę odpięła wrotki i zrobiło się grubo. Jeszcze kiedyś pogadamy sobie o tym, co dokładnie się stało i dlaczego, ale na dziś skupmy się tylko na tym, że w sztuce nowoczesnej i współczesnej niezwykle ważny jest kontekst. Czyli wszystko to, co dotyczy dzieła, ale nie jest nim samym. I oczywiście możemy oglądać rzeźby, obrazy, a nawet happeningi i po prostu cieszyć się tym, jakie wywołują w nas emocje i skojarzenia. Jednak jeżeli dowiemy się czegoś o autorze, poznamy jego inne dzieła, sprawdzimy, kiedy ono powstało, kiedy to konkretne powstało, czy nawiązuje do jakichś innych i czy jest związane z jakimś wydarzeniem na świecie, to wtedy lepiej je zrozumiemy, jego przekaz. Czyli sztuka nowoczesna i współczesna wymaga od nas, żebyśmy poznali jej kontekst. I to jest jeden z powodów, przez które dużo ludzi jej nie lubi. Bo wiecie, kiedyś artyści bardziej chcieli oczarować publikę, wzbudzić w niej zachwyt, nie? Można powiedzieć, że bardziej wychodzili do widza. A w dwudziestym wieku artyści powiedzieli, e, walić to, to publika ma zabiegać, zabiegać o nas, a jak nas nie rozumie, no to jest ich sprawa. Oczywiście uproszczenie, ale generalnie tak było. No dobra. Ale co to ma wspólnego z krzyczącą kobietą? Zaraz, zaraz, spokojnie, już prawie tam jesteśmy. Zatem w naturalnych warunkach widz, odbiorca przychodzi do sztuki, ogląda ją i jeżeli chce dodatkowo ją zrozumieć, no to przygotowuje się, poznając kontekst. Krzyk Jany Szostak odwraca tę sytuację. Teraz to sztuka przychodzi do ciebie, co więcej, wręcz atakuje w sposób nieprzyjemny, drażniący, szokujący, rozpaczliwy. Ale ten krzyk to jest nie tylko wyrażenie emocji, to jest otwarte pytanie zadane odbiorcy. Dlaczego ona krzyczy?
Ten performance każe ci zrozumieć kontekst, który za nim stoi. Co na szczęście nie jest trudne, bo Jana stoi pod ambasadą Białorusi. To rodzi kolejne pytanie. Co dzieje się na Białorusi? A dzieją się niestety rzeczy straszne, ponieważ nazywany ostatnim europejskim dyktatorem Łukaszenka, który rządzi tam od dwudziestu ośmiu lat, zmienił państwo w machinę terroru. Ludzie w naszym wieku są tam zamykani w więzieniach i torturowani za branie udziału w protestach i próby sprzeciwienia się władzy. Pewnie słyszeliście już, że niedawno siłą i podstępem zmuszono komercyjny samolot Ryanair lecący z Aten do Wiednia do lądowania w Mińsku, ponieważ na jego pokładzie był Roman Protasiewicz, dwudziestosześcioletni bloger, który za pomocą aplikacji Telegram pomagał organizować protesty i informował o fałszowaniu wyborów, kłamstwach i korupcji władzy. Ten chłopak, młodszy ode mnie o dwa lata, najprawdopodobniej umrze. I nawet jeżeli nie i kiedyś odzyska wolność, to najprawdopodobniej będzie już innym człowiekiem. Aresztowali go razem z dziewczyną, gdy wracali razem z wakacji. I to wszystko dzieje się pięćset kilometrów stąd. Straszne. No dobra, ale wracając. Jana Szostak. Jej performance miał nas wzburzyć, naszą codzienność, żebyśmy zwrócili uwagę na palący problem za wschodnią granicą. Czy jej się to udało? Z jednej strony akcją mocno zainteresowały się media, co oczywiście jest efektem pożądanym. Z drugiej strony wyzywający wygląd aktywistki i medium, którego użyła, czyli performance, wzbudził irytację, protesty, a często również kpiny internautów. Niestety ze sztuką współczesną już tak jest, że jeżeli się za nią nie przepada, a dzieło do nas nie przemawia, to dość łatwo ją wyśmiać i to zwłaszcza performance, który często jest naprawdę bardzo wymagający i szczerze, ja też bardzo wielu z nich nie rozumiem. Ale powiem wam, że artyści są tego świadomi, czasami nawet celowo dośmieszniają swoje dzieła. Tutaj jednak miało być poważnie. I nieważne, że pod filmem są komentarze w stylu mój budzik o szóstej rano, dwukropek. Wybór krzyku okazał się według mnie bardzo dobry, ponieważ jeżeli sztuka ma wywrzeć wpływ na odbiorcę i wzbudzić w nim emocje, to przyznajcie, że to na pewno się udało. Widać nawet, że dla Roberta Biedronia, który przyszedł tam z Szostak, sytuacja wydaje się niekomfortowa. W internecie przebijają się rzeczy skrajne i jaskrawe. I nieważne, że większość komentarzy jest negatywna. Po pierwsze, jakby sztuka współczesna nigdy nie będzie miała tylko pozytywnych komentarzy, to się po prostu nie wydarzy. A po drugie, myślę, że i tak spora część ludzi ma w poważaniu to, co dzieje się na Białorusi. Za to dzięki temu, jak wyrazisty był to występ, to ta część, która może chcieć coś zrobić, już wie, że powinna. A z kolei tej części z Was, która chciałaby zobaczyć jeszcze bardziej wyrazisty performance, polecam Petra Pewleńskiego, który w dwa tysiące dwunastym roku zszył sobie usta na znak protestu przeciwko zamknięciu w więzieniu kapeli Pussy Riot. Robił też bardzo dużo innych przerażających rzeczy. I przyznajcie, że to jest niesłychanie mocne i bardzo wymowne.
Teraz ktoś może zapytać, no dobra, ale co może zmienić krzyk? No i wyobraźcie sobie, że może, ponieważ Jana Szostak krzyknęła nie po raz pierwszy. Poprzednim razem wykrzyczała na Mateuszu Morawieckim zmiany w przepisach wizowych, które utrudniały wjazd do naszego kraju białoruskim uciekinierom. To było we wrześniu chyba, tak, we wrześniu dwa tysiące dwudziestego. Czyli widzicie, że czasami odpowiedni wrzask może zrobić sporo dobrego. A jeżeli wy chcecie zrobić coś dobrego, to w opisie tego filmu macie plik z listą organizacji wspierających Białorusinów w ich walce o wolność, którą my bierzemy za coś oczywistego, ale pięćset kilometrów stąd są ludzie w naszym wieku, którzy są torturowani, ponieważ ją pragną, ponieważ jej pragną. I nie bądźcie na to obojętni, nawet jeżeli nie lubicie performance'u. Dzięki za uwagę. Jeszcze raz przepraszam za moją kondycję i za to, że się spóźnił ostatni film. Pytanie z ostatniego odcinka brzmiało: za murem panny sznurem. Odpowiedź to zakon, moi drodzy, zakon. Za murem panny sznurem to jest połączenie za mundurem panny sznurem i jakby tego powiedzenia, że za mundurem panny sznurem, no i po prostu, że za murem sznurem chodzą panny zakon. I teraz ostatnia z zagadek z przekroju, którą pamiętam, też sprzed stu lat i chyba najfajniejsza. Miasto na C. Polecam, moi drodzy, myśleć nieszablonowo. Miasto na C. Widzimy się w następnym odcinku. Już teraz regularnie w środy. Cześć.